Bo są y, ludzie tak sceptycznie do siebie nastawieni, nie dowierzają sobie. Mówią, proszę księdza, jak ja sobie odmówię litanię, jak ja sobie pacierz, to ja wiem, że się pomodliłem. I to jest fundament, tak jak mówiliśmy. Natomiast ja nie umiem tak po swojemu. Ja nie jestem świętej pamięci biskupem Zawitkowskim czy świętej pamięci księdzem Twardowskim. Ja nie umiem poezji modlitewnej układać. Panie Michale, drodzy Państwo, Panu Bogu nie chodzi o poezję. Tu chodzi o poryw serca. To, co yy, czasami możemy zaobserwować, jak ktoś mówi szczerze, a nieporadnie. Nie ma jakiegoś daru przemawiania, ale jest szczery, yy, jakieś dobre słowa mówi. No, no Pan jest ojcem, Panie Michale. Jakie pierwsze słowa Pana dzieci mówiły, jak, pa, jak już zaczynały mówić?
Tata, mama.
A no właśnie, czy to takie ładne było tata, mama? Takie ta, da, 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 ma, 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 ma.
Ale to było najsłodsze.
A to najsłodsze. I jak, ja miałem taki przypadek, że kolega chciał mi się synem pochwalić, który zaczynał mówić. Zawołał go, powiedz do mnie tata. I ten dzieciak do niego, e, le, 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 le. Jeszcze raz. E, le, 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 le. Ja się nie mogłem doszukać tam słowa tata. A ojciec, słyszałeś? Tak ładnie? Bo dla ojca, dla mnie to był bełkocik dziecięcy, ale nie dla ojca. Dla ojca, jego taty, to było piękne tata, bo jak dziecko mówi tata, nieporadnie, czy mama, baba, dziadzia, prawda? O czym to świadczy? Że tata jest najważniejszy, kochany, mój, mam do niego zaufanie. No w ogóle cała relacja ojca z synem czy z córką, prawda? I taka relacja nasza dziecka z ojcem. My jesteśmy dziećmi Boga samego.